Na wystawie możemy sobie zobaczyć dwie techniki. Jedna to są tusze, czyli artystka mozolnie pracuje piórem i tuszem. Kreska po kresce tworzy dość szczegółowe rysunki, ale mamy też nietypową technikę tempera jajowa. I to jest bardzo stara technika malarska, bo ona sięga już do średniowiecza, do starożytności. Kupuje się temperę w formie sproszkowanych pigmentów i to się miesza z żółtkiem jajka rozcieńczonym z wodą, stąd też ta nazwa. I ta technika jest o wiele trudniejsza wbrew pozorom niż malarstwo olejne, ponieważ ta tempera bardzo szybko zasycha i ona jaśnieje po, po tym, jak wyschnie, więc bardzo ciężko jest dobrać kolory, bardzo ciężko jest mieszać, ale fajne jest to, że ona potem, te obrazy są matowe, więc to też się przydaje często do robienia zdjęć.
Pozwolę sobie na takie porównanie. Pani sztuka to połączenie matematyki i artyzmu, sztuki. Czy zgadza się Pani z takim porównaniem?
Trudno mi się nie zgodzić, ponieważ jestem też matematykiem, oprócz malarzy, oprócz skończenia Akademii Sztuk Pięknych na Wydziale Malarstwa. Także na pewno ten rys matematyczny został uwidoczniony w moich pracach, bo muszę powiedzieć, że w malarstwie, w rysunku odnajduję to samo myślenie, które odnajdywałam w matematyce, czyli postawienie sobie jakiegoś problemu i rozwiązanie go. Więc tak samo jest to czy postawienie jakiegoś twierdzenia i udowodnienie go, czy postawienie sobie właśnie jakiegoś problemu, co, na, co namalować, jak to chcę zrobić, jak to wykonać.
Żeby przedstawiać właśnie tak ten problem, jeżeli możemy tak to ująć, to skąd czerpie Pani inspirację?
Tak naprawdę inspirację czerpię zewsząd, ponieważ to może być, to może być pejzaż, to może być usłyszane zdanie, przeczytane zdanie, to jakby cokolwiek, co podziała na moją wyobraźnię i jest po prostu ten moment, w którym, w którym ja widzę tę pracę, że po prostu to coś usłyszę i widzę, że to ma tak wyglądać.
Wystawę możemy oglądać do piętnastego października na pierwszym piętrze Światowida w godzinach pracy, ale dla tych, co nie zdążyli zobaczyć wystawy, będzie można obejrzeć na światowidowym Facebooku taki wirtualny spacer po wystawie.